Ja jestem zdania, że jak tworzymy jakiekolwiek środowisko razem z ludźmi, to ono musi odpowiadać i twoim potrzebom, i ich. Ale z mojego doświadczenia ludzie, którzy tutaj są, generalnie robią coś w sobie i zwracają uwagę na to, co się dzieje w nich, o wiele częściej robią coś dla innych, olewając swoje potrzeby. Macie tak czasem, panowie? Jedną z rzeczy, którą z tego, co mówisz, nie wiem, czy tego tam nie zabrakło. Jeżeli masz jakieś swoje potrzeby i czegoś potrzebujesz od danego środowiska, to wystarczy o tym czasami zakomunikować. Czajcie? I to się tyczy każdego. Po prostu. Znam w tamtym roku, jako że swój biznes też starałem się ogarnąć najpierw wewnątrz siebie, później na zewnątrz. Jak często rozmawiałem z różnymi przedsiębiorcami, zauważyłem, że większość z nich ma jeden duży problem, że często czują się niedocenieni przez swój zespół. Ale jedną z prostych rzeczy, jaką od razu pytałem, ty słuchaj, ja rozmawiałeś z nimi na ten temat? Mówię, że to jest twoja potrzeba. Jest nagle takie. Bo wiecie, to nie to, że te jakieś, jacyś, nie wiem, tyrani i tak dalej. Oni swój zespół bardzo doceniali. Wiesz, dbali o to, żeby każdy czuł się doceniony, regularnie zwracali na to uwagę, czy ktoś czuje się doceniony i tak dalej, ale nie komunikowali tego, że ej, czekaj, ja też mam taką potrzebę. I wiecie, taki ktoś czasami nie daje sobie prawa do tego, żeby w ogóle danej potrzeby zakomunikować. I zobaczcie, że często też coś takiego najprawdopodobniej macie w różnych środowiskach.
Może, o, przepraszam, może, może czuję wtedy, że odruchowo, że jak będzie komunikował, to jak dostanie ten feedback w, w, w sensie docenienia, to będzie takie wymuszone, może tak to odczuwa.
Często tak może być, ale jak nie zakomunikuję tego, to ludzie też nie będą wiedzieć.
Albo z drugiej strony
I teraz zobaczcie, to samo.
Bo chcę, żeby to było naturalne, nie? A nie wymuszone.
A właśnie, ale teraz zobaczcie. Czy zakomunikowanie czegoś i powiedzenie o swoich potrzebach, zobaczcie, w jakim my popierdolonym świecie żyjemy, że to uważamy, że to jest nienaturalne. Bardziej popierdolone uważam jest to, że my uważamy, że ktoś się sam domyśli.
To fakt.
A z doświadczenia, jak popatrzymy na naszą przeszłość, słuchajcie, to, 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 ludzie się nie domyślą.
Nie domyśli się, nie domyśli się.
I teraz środowisko to jest jedno, to samo w relacjach. Największym tematem tabu jestem zdania, że jest temat w ogóle potrzeb. Ludzie nie mówią tego, czego potrzebują.
Mhm.
Tylko oczekują, że druga strona się, wiecie, domyśli, jeszcze zacznie zaspokajać. Nie domyśli się. Ja wiem, że byłoby fajnie, czasami oczywiście pewne, pewne rzeczy jasne, ale czasem naprawdę warto jest zakomunikować. Nie z poziomu ty masz mi o to zadbać, ale po prostu powiedzieć, słuchaj, mam taką, a nie inną potrzebę. Nie? I to od razu też pokazuje, na ile, też, na ile jest relacja z danym środowiskiem, czy z daną osobą i na ile ewentualnie to środowisko jest po prostu dobre dla was.
Done. Bo w tym momencie, zobaczcie, macie jasność. To środowisko tych potrzeb nie zaspokoi. No to wybierasz. I ty, czy na pewno chcesz tam być.
Okej. Mam dwa pytanka.
Oczywiście to nie jest wygodne.
Pierwsze.
<laughs>
No, no, ale zobacz, jest przykład właśnie, czujesz się niedoceniony, jest team, który super prosperuje, wszystko jest hasa jak w zegarku, ale właśnie masz tą potrzebę niedocenienia. To co, zwrócisz się do swojego teamu, że czujesz się niedoceniony?
Ja jakbym pracował w takim zespole, to byłaby pierwsza rzecz, którą bym teraz zrobił. Wiesz, wiesz, jaka jest często reakcja? Część ludzi, o kurwa.
No właśnie, no ale to...
Nie pomyślałem w ogóle o tym.
Tak, ale to jak oni cię mają... Jak będziesz go potrzebował.
Ale teraz tak, część ludzi, część ludzi może to oleje, ale część ludzi być może za którymś razem, może za pierwszym, w ogóle, wiesz, jakiś trybik zacznie działać. A teraz najgorsze jest to, że my często mamy iluzję odnośnie tego, jak ludzie zareagują.
No nie, nie wiem, ale tylko...
Wyobraź sobie taką sytuację, zobacz. Jakiej potrawy nienawidzisz?
Kaszy gryczanej.
Kaszy. Jakby to wyobraź sobie, że masz partnerkę, bogini po prostu. Ekstra klasa. Żyje, tak, wiesz, po prostu no twój tip-top, chociaż nawet nie wiedziałeś, że taki tip-top może istnieć, nie? Pod każdym względem, nie?
Nie robię tylko kaszy.
I przy, za każdym razem przychodzisz do domu, daje ci taką furę kaszy.
Nie, nie, to ja od razu informuję, że wszystko tylko nie kasza. To, to nie mam z tym problemu.
Ale, ale, ale widzisz i zobacz, i o tym jesteś w stanie poinformować.
Okej, ale, ale zobacz, właśnie, w czym, w czym leży problem, że ja potrafię zadbać o to, żeby każdy był doceniony, tylko oni niekoniecznie muszą wiedzieć jak...
Ale teraz zobacz. W kaszy. Ale oni dają ci kaszę. Posługując się tą metaforą. Cześć? I znowu zobacz. Ty dbasz o nich, ale czy zadbałeś w tym zespole o siebie?
No nie, ale to też nie znam odpowiedzi, jak to zrobić. Bo sama komunikacja, jakby, że mi tego brakuje, no to też pytanie, jak to do...
Jest już początkiem, jest już ogromnym początkiem. Naprawdę. Jest, wiesz, nie że narzucanie tego, nie że mówienie i macie mi zadbać, tylko powiedzenie, słuchajcie, wiecie co, może się to wydać dziwne, natomiast mam taką i taką potrzebę, nie?
Mhm.
Dziwnie się czuję komunikując o tym, bo mhm. chciałbym, żeby to każdy wiedział, ale kurwa uważam, że nie każdy wie, nie?
Mhm.
A swoją drogą, jakie wy macie potrzeby? Puf. O stary, na grupie ta, taki temat? Pum, tyle informacji.
No dobra, no rzeczywiście, może w ten sposób to tak.
Według badań Instytutu Gallupa siedemdziesiąt chyba pięć procent, nie pamiętam, bo to były dawne badania, ludzie nie znają swoich obowiązków w pracy, które mają robić w korporacjach. Nie wiedzą, co, za co dostają pieniądze. Puf, absurd. Ludzie nie wiedzą, za co dostają pieniądze, więc jak myślicie, jak jest z tematem potrzeb? Identycznie, to leży.
No.
Rozmawiam ostatnio z parą, <clears throat> jeżeli tak można ich nazwać, oni sami się już tak nie nazywają, przecież są razem, w cudzysłowie, ja tak nie mogę tego nawet powiedzieć, po prostu mi to przez język nie przychodzi. Żyją pod jednym dachem. O, żyją pod jednym dachem i żyją pod jednym dachem bodajże dziesięć, dziewięć czy dziesięć lat. I zadałem tam proste pytanie. Jakie potrzeby ma twoja partnerka i jakie potrzeby ma twój partner? Jaka była odpowiedź?
Mhm. No, to, to na pewno nie zmienię.
Ja powiedziałem, powiedziałem dosyć jedną taką mocną rzecz, ale celowo, bo to jakby tam była taka przestrzeń. No, do kogoś, kto ma zaniżone poczucie własnej wartości, bym tak nie powiedział. Powiedziałem, że słuchajcie, ja kiedyś miałem psa. Ja jak na niego popatrzyłem, to rozumiałem jego potrzebę.
Łapiecie?
Hmm.
A nie tworzyłem z nim związku, jak wy to nazywacie.
Bolesne.
Oni w tym momencie siedzą i mówią, jeden tak patrzy, patrzy, drugi mówi, no psa mamy. A ja wtedy do, a mówię, pięknie metafora weszła, nie? Znaczy nie powiedziałem tak, ale tam w środku mój terapeuta, haha, nie? Ciśniemy dalej. I mówię, no i co? Wiesz, kiedy chcę na dwór, czy musisz się zesrać na klatę? Ale on mówi, no wystarczy, że na niego popatrzę, nawet nie musi się specjalnie zachowywać. Ja wiem, kiedy on jest głodny, kiedy chce pić, kiedy chce się bawić, kiedy chce się pogła- kiedy chce być pogłaskany, kiedy chce na dwór i tak dalej, nie? Jedno i drugie znają bardziej potrzeby psa. Chociaż ja nie uważam, że pies jest mniej istotną istotą, ale łapiecie, o co chodzi?
Mhm.
I teraz, jeżeli na to popatrzymy bardzo świadomie, to okazuje się, że to jest wszędzie. Wszędzie. Jak przez ostatnie dwa lata częściej także pracuję z rodzicami w ogóle, co dla mnie jeszcze trzy lata temu byłoby abstrakcją, to tylko niektórzy rodzice w ogóle zwracają uwagę na pewne potrzeby dziecka. To jest dla mnie absurdem. A niektórzy w ogóle, wiecie, potrzeba docenienia, potrzeba zabawy, potrzeba bycia wysłuchanym, potrzeba szczerej rozmowy, potrzeba bliskości też fizycznej, emocjonalnej, zadbania o takie bezpieczeństwo, że każdą emocję można przeżywać w danym środowisku i tak dalej. Mieliście takie potrzeby zaspokojone w dzieciństwie?
Nie.
Jak myślicie, wpłynęło to kapkę na was i na wasze poczucie własnej wartości?
Od razu powiem. Bardzo dużo.
Na każdego z nas. Łapiecie? Tak a propos tych potrzeb. Wyobraźcie sobie, że jesteście szefem. Nie? Macie swój zespół i w pewnym momencie do waszej firmy przychodzi ktoś, kto wie, że jest absolutnym przecinakiem w danym obszarze. Jest mega. Nie? Jest po prostu super, jest, jest mega wydajny, jest ekstra, ekstra klasą, nie? Że zawsze chciałeś mieć takiego pracownika w ogóle generalnie. Nie? I stać się na niego. Generalnie jakby wszystko tip-top. Jak myślicie, jakie by było jedno z najbardziej istotnych, fundamentalnych i niezbędnych wręcz pytań, które warto jest zadać takiej osobie? Bardzo proste pytanie. Czego potrzebujesz?
Okej.
Bo już tutaj niektórzy założyliście, że on ma potrzebę rozwoju. Może nie ma. Nie wiesz, łapiecie? Nie ma co zakładać.
Ale jeżeli jest już u ciebie, to znaczy, że...
Ty już wyszedłeś z założenia, że możesz ty mieć potrzebę, żeby on się dostosował do ciebie. Nie? I to jest już pewien rodzaj komunikatu. Też ważny oczywiście, nie? Bo jakby to miało wyglądać. Ale jak macie mieć kogoś, kto ma mieć ponadprzeciętne rezultaty i wiesz, że może je mieć, to jakby twoim zadaniem wtedy jako szefa jest zapewnić mu takie środowisko, żeby on mógł to zrealizować. Zgadza się? Łapiecie? I teraz to się tyczy każdego.
Nie ma nic bardziej frustrującego, jak wymagać i nie mieć narzędzi do.
Słuchajcie, tak, bo nawet jakby nie jest to jasno określone. I teraz zobaczcie, że w relacjach my to robimy ciągle. Jedno z pytań, ja się już zacząłem śmiać, mówię, to jest jedno z tych pytań, które ja generalnie ludziom będę zadawał, moim bliskim generalnie nawet, nie tylko gdzieś tam w pracy. A to jest pytanie złożone z dwóch słów. Czego potrzebujesz?
Takie proste.
Ale właśnie do rzeczy najprostszych najdłużej dochodzimy. Naprawdę. Serio, bo to, wiecie, to jest fundamentalne i się uważa, my już to powinniśmy wiedzieć. Gówno tam. W relacjach z kobietami tak samo. Widzisz, że coś się gdzieś tam z nią dzieje, że jest inaczej się zachowuje. Co robi większość facetów? Większość. Jest od razu, co ja takiego zrobiłem, że ona tak się, że, że wiesz, że ona ma jakiegoś focha dzisiaj. Co ja dzisiaj spieprzyłem, albo o co w ogóle tam może chodzić.
Albo pyta z pretensją, o co ci chodzi.
Na przykład. Ale zapytać normalnie po prostu, słuchaj, widzę, że czegoś potrzebujesz, tylko może jeszcze sama nie wiesz czego. Porozmawiajmy o tym. Słuchajcie, większość ludzi nie dostała takiego pytania w życiu.
No.
A czy to nie jest proste, wiecie, czy to trochę kurwa życie nie ułatwia?